Dobra, rozpoczynamy.
Rozpoczynamy.
Let's go. Rozpocznij grę. O, jestem carem na samym początku, nice.
Hmm. Oj tak.
T V P Kultura przedstawia film dokumentalny pod tytułem Nieznana historia pod tytułem. Już się boję, co to będzie, naprawdę. Tuforce w ogóle wszedł na chwilę na kanał głosowy. Bagietko i ty jeszcze nie wybraliście.
Nie zgadniesz, które są moje.
Zgadnę.
No to zgaduj się.
<laughs> Ja już wiem, że pierwsze gwałt na randce gejów jest na sto procent Tuforsta. To jest na sto procent. Wciąganie w czasie jazdy autem generał Wojciech Jaruzelski. Według mnie to drugie jest twoje życie jako polityk Niemcy.
No bo był czas ogółem.
<laughs> Yy, dobra. Które to będzie lepsze gwałt? Popkulturę przedstawia film dokumentalny pod tytułem Gwałt na randce, nieznana historia gejów. Dobra, pierwsze jest lepsze. A to Batox napisał. A myślałem, że to Tuforce, on taki miał charakterystyczny humor.
No właśnie, mogło to też sobie wziąć.
E, może to jej urok, a może to... Okej, mam bardzo dobrą kartę. Może... A może to... <laughs> Walter White. E, no Breaking Bad zawsze śmieszny. Nie wiem czemu, ten koleś zawsze mnie śmieszy.
Przepraszam, mamo.
Nie no, to było piękne. Przyjaciele nie pozwalają przyjaciołom spróbować. O nie! Mam lepsze, mam lepsze. <laughs> Dobra, mam mega dobre. Widzowie tego nie widzą, ale mam mega dobre. Minus spróbować Stonks. Ten Stonks jest słaby. Trzecie jest najlepsze. Twojego kwasu.
Dokładnie.
Zgwałcenie psa. Masturbacja. A Two Force to było wiadomo. On teraz pójdzie na prowadzenie?
Excuse me, what the fuck.
No. Na czacie nikt nic nie pisze? Nie, nikt nic nie pisze, dobra. To i to, następne duo superbohaterów. Okej. <laughs> Okay. Ściąganie koszulki, co to są za teksty? Krew Chrystusa. Mam takie teksty. A, zmienił. Wzbogać się z. Teraz, teraz mam piękne.
Mam lepszy.
To Two Force.
O ty.
<laughs> Two Force. Czekaj, za głośno jest. O, trochę go przyciszę. <laughs> Jednak masz mikrofon. Bagietko, on też się nie odzywa.
On ma mikrofon?
No, dwa razy się odezwał.
Na telefonie jest.
A, no tak. <laughs> Wzbogać się, guz mózgu. <laughs> Seksem z Shrekiem, krew Chrystusa.
Głosuję na seks z, z sekiem. O nie no.
Spermy geje. Ale zdobyłeś punkta.
Wyszło, kto jest gej. Holy.
Coś chcesz robić w przyszłości?
I nie oddam. Nie no, Wiktornex. A i pozdrawiam ty.
Pozdrawiam cię, dokładnie. Mam tak piękną kartę, jeszcze mam kakao obok siebie. Mm, dobra. Co chcesz robić w przyszłości?
Nie jedz łyżki, tylko kakałko.
Szczerze, Walter White, szczerze dziwię się, że to mówię, ale Walter White to chyba najmniej pasuje z tych wszystkich. Ma tak strać na powietrze. Ej, ale masturbować się też jest. Dawać dupy też dobra. Batox na razie wychodzi na prowadzenie.
Ale ja to robię szybciej. <clears throat>
A jest dwie godziny. <laughs> W nowym filmie akcji Bruce Willis odkrywa, że był tak naprawdę Ciekawi mnie jakie. Ja mam na razie zero punktów, jestem najlepszy. Mam strasznie do dupy karty. Coś się boję, że ten odcinek wyjdzie krótszy niż sądziłem, bo naprawdę co jakiś czas jest tak cicho. O, o, odpowiedzi się sypią. Bagietko nie pisze. No to na chuj on dołącza na kanał głosowy, jak nie chce mu się gadać. W nowym filmie od gry <laughs> odkrywa, że jest takim kononem. Człowiek był tak naprawdę dziwką. Odkrywa, że papież był tak naprawdę gejem z kostiumu. Wiecie co? Mimo że podoba mi się druga opcja, to wybieram Breaking Bad. <laughs> Breaking Bad zawsze lepsze.
Mm, mam focha.
Człowiekiem dziwnym. No to nie było złe, ale co to za dźwięk? Masakra. Ja wybieram praktycznie od razu. S M S-owanie. To jest S M S. Ale dobre to kakao, dobra. Uciekaj, to moja teściowa. Co to w ogóle? Obama Gaming. Mój długi...
Obama Gaming.
Albo coś czuję, że Batox wybierze albo drugie, albo pierwsze, albo drugie, albo trzecie. Coś czuję, że bardziej na trzecie. Nie wiem czemu. Obama Gaming też jest dobry.
Tak.
A, Obama Gaming. Dobra. Czemu ja mam zero? Jestem najsmutniejszym człowiekiem na świecie. Jestem bardzo nieśmieszny. Nie googluj. O, tu mogę, mogę jakieś zdjęcie. E, dawaj, copy image address. Co? Trzeba image address? Jak to zrobić? Jak wgrać własne zdjęcie? Ja muszę to w... Chwila. Nie, nie zdążę. Fuck. O, mam, mam, mam. Nie, dalej, dalej.
No nie, nie zdążę. E, e. <laughs>
Ile ja mam punktów?
Ja nie mam z...
Jeden. No.
Ale ja mam zdjęcie, jak je dodać w ogóle? Blacknigakbot kropka p l. Nie, to jest słabe. Nie żeby coś, ale złożenie tych słów było słabe. Wstydź się. I e, nareszcie punkt.
Ustawione.
Nie googluj seks, pożałujesz tego.
Ustawione.
Możliwe. Czekaj, a mogę użyć tego obrazu? Chyba nie. Czekaj, użyj obrazu. No nie mogę użyć! Czemu nie mogę użyć obrazu? To chyba to muszę skopiować. Czekaj, kontrol C.
Dwieście siedemdziesiąt cztery, dziewięćset dziewięć, pięćset dziesięć blank czterdzieści cztery osiemdziesiąt jeden
No czemu? Czemu nie mogę zdjęcia pokazać?
Ja jestem bardzo ogi...
pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem trzydzieści siedem sześćdziesiąt dwa zero trzydzieści osiem blank dwadzieścia siedem
Jestem bardzo oryginalny, wiesz?
A ja nie.
sześćdziesiąt dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści cztery osiemdziesiąt jeden zero jeden zero pięć siedemset trzydzieści trzy blank N J P G.
Ach to. Zmienił się... Y, zmienił się.
No kurde. Czemu to jest takie głupie? Nie, to nie zadziała. To nie zadziała. Mm, no dalej. Czemu to zdjęcie nie chce się? Jak ja mam to zdjęcie zrobić? E, e, nie zdążyłem. <laughs> A, nie zdążyłem. Rzut karny. Jak to zrobić?
Tak samo.
Bo ja chcę taki śmieszny mem wrzucić, a nie mogę. Udostępnij, o. Aha!
O,
Teraz dopiero. Pijany ja kupiłem. Trzeźwy ja mówię dzięki. Pijany jak piłem. Okej, mam dobre. Czemu teraz akurat? To jest najlepszy mem na świecie, który zaraz wyślę jego zdjęcie. Inżynier gaming.
mm,
<laughs> Widzowie zobaczą. Pink sausage. Leczenie homoseksualności jak jesteśmy.
T F na telefonie jest.
Tak, wiemy. Knepos, które będzie najlepsze, ciekawe. Engineer Gaming. Wstydź się słabe. Oczywiście, że ja najlepszy. Bagietko na, jak na razie najlepszy.
to za...
Tufort, Tufort ma jednego punkta, zdziwiłem się. W nowym filmie Disneya Hannah Montana po raz pierwszy zmaga się z opryszczkami. Proszę, napiszcie to. Proszę, napiszcie to z opryszczkami. Nie no, żartuję. <laughs> Mam takiego dobrego mema do wysłania. Akurat nie mam pytań dobrych pod to. Trochę szkoda.
No nie zdążyłem.
Zmaga się z mleko w tubie, depresją, papieżem, który chce ją zgwa- zgwałcił. Szczerze? Przez ten błąd ortograficzny straciłem do ciebie zaufanie. Mleko w tubie lepsze. Nie wiem czemu, ale strasznie mam... Strasznie dla mnie nieśmieszne są błędy ortograficzne. Romantyczna kolacja nie mogła się obejść bez... Działa? No nie działa! Czemu nie działa?
Czemu to nie działa? Czemu to nie działa, no? No to jest tak śmieszny mem. Może to zadziała. Dobra, link skopiowany. Szybko, szybko. Działaj. No nie działa! Czemu nie działa? E, bez. <laughs> Czemu moje zdjęcia nie działają?
Znaczy musisz pokazać show im Pengę. Wtedy pokazuje.
Ale mi nie pokazuje, mam biały ekran.
A mi pokazuje.
A mi nie pokazuje moich zdjęć.
Fajny jest.
To jest po prostu coś zepsutego, czekaj. <laughs> Widzowie wiedzą, jakiego mema chcę wysłać.
Nie są
No gdzie to jest? Gdzie jest jakaś lepsza wersja tego mema? <laughs>
Postu?
O kurde. Z jakiego rozumiesz się w czasie postu? No jak to nie zadziała, to się... No nie działa! Dobra, gram tym. Chyba nie zobaczycie tego zdjęcia. Szkoda, no to jest takie... Wyłączyłem tą stronę. <laughs> Obym mógł jeszcze dołączyć do tej gry.
Chory idzie.
Dobra, mogę, uff. Nie widać tego zdjęcia. Widać to zdjęcie, czy nie? A teraz? Nie widać? Nie widać cały czas w ogóle. Nie wiem. Dziwne. Mi to nie działa. Dobra, kolejny raz kopiujemy inne zdjęcie. Co jest moim narkotykiem? No czemu to nie działa? No to jest głupie.
Uspokój się.
No ale to mi nie działa, człowieku. Ile razy mogę to wklejać?
Ale... O nie, wyszedłem.
Ile razy mogę wklejać jednego mema?
Well shit, anyway.
Nie wiem. Ter- jak teraz nie zadziała, to się zdenerwuję. No nie działa. Dobra.
Ja, wy, ja wyszedłem. Posz...
<laughs> Ale możesz wejść, jak z historii wejdziesz. <laughs> Z moim narkotykiem sperma. No nie, no Bagieto wychodzi na prowadzenie, to jest nie fair.
Nie.
A czemu moje zdjęcia nie działają? To jest strasznie fair.
Mm.
Czemu moje zdjęcia nie działają?
Nie.
Halo, Bagieto! Bagieto pomocy, kurwa, <laughs> zdjęcia mi nie działają. Find image, give on the internet, right click and click copy image address. No robię to. Kopiuj link.
Dobra.
No i kuźwa wklejam. No i dupa! Bo mi rurę nie działa. Teraz? No też nie działa.
Zobaczmy, co nasi gracze wymyślą.
No nic nie działa. Kopiuj link, no dawaj mnie to. No oje pirurę.
Wiktornex ma D P.
Gorzką spermę, ja pierdolę, to trzeba mieć taki chujowy żart. Ja pierdolę, Bagieto. Czemu Bagieto wybrałeś? Czemu to nie działa? Czemu to nie działa?
Bo jakbyś znał historię trochę, to byś wiedział.
Czemu mnie to śmieszy? No i dupa. Co sprowadzę z przyszłości, by przekonać ludzi, że jestem potężnym czarodziejem? To szczerze, jedna odpowiedź będzie co najmniej o spermie. Nie żeby coś. Czemu tego nie mogę wysłać? To jest zbyt piękne. Siema Makoko, co chcesz grubasie? Oje biru. Kopiuj adres obrazu. Ja pierdolę. Czy ja przez cały czas... <laughs> Sorry, musiałem to wybrać. Nieważne kto, to jest po prostu mem, który rozwala wszystko. Uwielbiam tego typu mem.
<laughs>
Użyj obrazku gifa, może teraz zadziała. Działa!
Hmm.
Jest! To jest wybiera, kto wybiera Batox. Oby Batox wybrał dobre, nie? Moje. Moje jest najlepsze. O, Tufors jest najgorszy. On wygrywał cztery rundy z rzędu. Oj, <laughs> zobaczcie na moje. Ze zdjęciami.
Ole bilu.
Batox, wybierz mądrze, bra. No tak, wiadomo. <laughs> I rurę. To jest najlepszy mem. To jest mem, który powrót. To Bogusław Linda jadał na obiad. Ale to oje mi rurę jest najlepsze. To jest mem, który mi kiedyś wysłał i Barty. Ja się z tego tak chichrałem. Masakra. To było piękne.
No nie ma tu tego.
Tufors się poddał. Ja nie zdziwię się, jak Bagieto wybierze Batoksa, nie?
No.
Nie zdziwię się, ni chuja się nie zdziwię. Yeah, dobrze. Wychodzę na prowadzenie. Zaczynam wychodzić. Tufors teraz będzie wybierał. Dobra, czego nie chciałbym znaleźć w chińskim żarciu? No nie, czemu on zmienia? Nie zmieniaj! Czemu tylko, czy, czy tylko mi się wydaje, że ja jestem bardzo nieśmieszny, ale śmieszny jednocześnie? Jak na razie Bagieto prowadzi, ale zaczął przegrywać powoli. Ogólnie to nie mam za bardzo kontentu na ten... O, wiedziałem! <laughs> Kiedy przyjdzie Biblii, tak chcę umrzeć. Słabe. Słabe. Tu według mnie było faworyzacja już. Tak, to ja zabiłem. Przepraszam osoby, które to, która to, do której to się odnosi. Dobrze, Discorda nie widać, jak się włącza. Tak to jest, zrobiłem Kaczka Rola. Pytacie, jak pobudka na parkingu będąc w półnagim. Fura. Pytacie, jak sra.
Dobrze.
Dobrze, brawo.
Puste karty mi się skończyły. <laughs> Zanim, zanim pana zabiję, panie Bond, muszę pokazać panu.
O nie.
O nie, to jest złe. Już coś czuję, że jedna odpowiedź to będzie kutas.
O.
Nie wiem czemu, ale to jest, to jest...
<laughs>
To był najdziwniejszy śmiech, jaki usłyszałem przez ostatnie cztery miesiące, ale dobra.
Chcesz jeszcze jeden?
Nie.
<laughs>
Brzmisz trochę jak taka upośledzona wersja Gargamela tej bajki. I pana zabiję, panie Bond, muszę, muszę pokazać panu gówno do dupy. Moje chęci do życia. Bezdomni mojego giga. Są dwie fajne. Wybiorę to. O, <laughs> udało ci się. Jestem trzeci, nice. Życie Idy zostało na zawsze zmienione, gdy biały człowiek pokazał im. To była moja siostra by the way. <laughs> Ta, przez złych to napisałem. Gang z Albanii. Telefony takie coś jak YouTube.
Moja siostra.
Pierdolenie, no i tak przegrał. Chcę przekazać, lubię grube kutasy.
Kot obok. Co robisz?
Nie lubię kotów. Znaczy nie to, że mocno nie lubię, tylko nie lubię w ogóle psy. Patox. O, pierdolenie tak przegram. Chcę przekazać, lubię grube kutasy. Słabe, słabe. Też nie było ze względu na śmiech, tylko ze względu na takie, ze względu na takie, a śmieszne, bo kutas, nie?
Słabe, słabe.
Czy tylko moi, czy tylko mi się wydaje, że większość moich widzów po prostu najśmieszniejsze dla nich rzecz to, rzecz to jest kutas? Kutas?
Mm, przepraszam, przepraszam babcię za to, co napisałem.
T V P zapewne.
Chciałbym przeprosić za swoje zachowanie.
A nie graj w moim telefonie. <laughs> Szatan to gej.
Czemu ty wybierasz własne?
Nie pytaj mnie. Istnieje aplikacja, która robi. W czasie seksu lubię myśleć o...
A.
Coś czuję, że jedna odpowiedź to będzie morda Chuckena. I to nie będzie moja odpowiedź. Ile mam jeszcze pustych kart w ogóle? Cztery puste karty. A to może mi się uda jakieś śmieszne rzeczy porobić. Kubusiu Pucha. Dzieci z rakiem odbytu. Nie, Kubuś Puchatek był lepszy według mnie. Dzieci z rakiem odbytu był rasizm.
No właśnie. Koniec kropka.
Jest ta społeczność zbudowana wokół erotycznych opowiadań fanowskich o...
E, nie.
Przygotujcie się, nadchodzi.
I tutaj piszcie swoje. Dawaj. Dawaj, Wiktor, uda ci się.
Ja tu popiszę z ludzi. <laughs> Ajo, ajo.
No, przygotujcie się na odpowiedź jego Bella, jego Bella, brak owoców, sama sperma. Mój depresja i myśli samobójcze. No, to było dobre. Ej, nie, Two Force nie może wygrać. Musimy zrobić tak, żeby Two Force przegrał. Bo on za dużo razy wygrywał. On za dużo razy miał farta. Ja wiem, że on to słyszy. Golden Gibbous dołączył. Czego się wstydzi Batman? <laughs> Wybieramy. Bycie chujem w stosunku do dzieci.
Dzień dobry.
Jokera. Po to jego brat. Po to, Jezu. Ale błędy ofiary cywilne. Wybielony odbyt był najlepszy. Oj, wygrał Bagieto.
Eee.
O, wygrał. Dobra, koniec odcinka. Bo już jest za długo, dwadzieścia pięć minut. Ale brawo, kto był kolejny? Ja byłem bardzo blisko wygranej. Zresztą razem z Badoksem. Pierożek był kolejny, a najgorzej Tufors dzisiaj wypadł.
Och.
Dobra, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Widzimy Na razie.
Cześć. <laughs>
Na razie.